Była.
A.
Dawaj go na łeb. O!
Jestem różowy, będzie ładnie wyglądał.
Sylo jak tuninguje? Tak. Cyc Cloud Playground 7!
O, Cyc Cloud Playground.
To fajne rzeczy mówi, jak tuninguje, <laughs> jak coś.
To.
Tak mówi, tak mówi.
No, fajne rzeczy.
Za każdym razem.
Tak mówi, dokładnie tak
Idealnie.
O, ale fajna chmurka tam jest.
mówi. Ale chmurka, dobrze, że nie ekipy,
Chmurka ekipy.
Nie.
o.
Nie, byłaby przecież pofarbowana.
<laughs> Freeze, mamy dwóch kolejnych,
A nie, sorry.
Zaraz zobaczyłem chmurkę ekipy, a potem
kur...
A ta jest
No jest,
zlałem loda
zdenerwowana.
Nie, i nie
odmrożoną.
już odcinę ten tytuł.
mogę doczekać się spotkania z chmurką.
O Jezusku. <laughs>
Ta chmurka spoko. Krokiet jest śmieszniejszy, z Leosiem jak się bawi.
Chmurka spoczko.
To?
Krokiet.
Krokiet, ten od Murcik, ten kut.
I z kim?
Z Leosiem.
A co to?
To jest świnka morska chyba, nie?
Leoś to to pies Minimajka, a Krokiet
A. A.
<laughs> Mięsko z jakim pieskiem się
to kot Marty.
Ej, można wziąć samolot i lecieć samolotem?
bawi.
Nie możesz wysiąść, przypomnę.
Nie można.
Kurde.
A, kurde.
Nie
Chciałem tu zrobić
Sylwester!
zadawaj głupich pytań.
zagwozdkę dla widzów. Oho.
To się stanie.
Nic się nie stanie, guzika trzeba zaorać.
Ło, nic się stało. Guzika trzeba.
Ha, trzeba.
Pierwszego trzeba.
No tak. No czyli... <laughs>
Chłop myśli, że kurczę, jak jedzie na pierwszym miejscu, to jest niewrażliwy na ataki.
Ta, myśli guzik o wygranej, a w sobotę łeb ścieli.
<laughs> A, bo to jest GTA ten?
A w sobotę... Co?
Co?
Wyścig? Nie.
Nie.
Co?
Jaki GTA wyścig?
Jakie GTA wyścig?
Aha,
Walony na łeb będziesz, tego niech cię wyprzedzę.
<laughs> Po prostu będziesz walony na łeb.
<laughs> No wywalone na łeb, ta.
A, no tak.
No nie musi być wyścig GTA, żebyś był walony na łeb.
Czego ty nie rozumiesz?
No to jakieś głupie pytania zadaję.
Rany boskie, guzik. <clears throat>
<laughs>
<laughs> Co ty,
Chłop się już odzwyczaił.
Dobra, dobra.
Boże, nie wiem, ile tam ten Among Us? Za dużo chyba.
Among Us. Oj, Sylo!
Among Us.
Among Us.
Aj, chciałem zjechać ci.
Sylo jest impostorem! Sylo jest... Widziałem go, widziałem go.
Chciałem ci zjechać trochę i nie złapałem się tutaj na
Dziękuję, Sylo. Doceniam, doceniam.
Tak zawsze mówiłeś guzik?
barierce.
Tak, no.
A, okej.
Jak mówiłeś?
A co ostatnio grałeś w ogóle?
<clears throat>
Że co grałem, że co?
Tak poważnie, no co ostatnio grałeś?
Tak po prostu co grałem?
Co ostatnio grałeś? No?
Jaką grę?
Tak.
Nie, nie po prostu.
Po trudnemu.
<laughs> To w szachy.
Zdążyłem 3 razy powiedzieć, żeś po prostu powiedział, co tam
Szachy.
No w co grałeś ostatnio?
grałeś.
Szachy.
Szachy? O.
Okej. I co
A i co, kurde?
O.
jeszcze?
Fake Chess Coach
A był tam Bartosz?
<laughs>
<laughs>
sponsor me. <laughs>
Szachy i co jeszcze grałem?
Bartosz pomógł.
A, no i chyba wczoraj w Amonga bez kitu. Ale Alko Amonga, Alko Amonga.
Dobra, czy jednak tylko Among, okej.
Jakiego?
Alkoholowy Among był.
Among Us.
Among Us? Jakiego Amonga?
Jaki Among?
Alkoholowy był, no.
Oj.
No.
Jezus Maria, chłop. Ledwo zaczął takie życie i...
A z panem czy bez pana?
Jak...
No nie, no pytam poważnie, no.
A jakim panem?
<laughs>
<laughs> No z pewnym.
<laughs>
Tam jest paru panów.
Co się pytasz? Którego mam wymienić?
Nie
Ja nie wiem, którego
Wypadł,
no,
teraz.
wypadł, wypadł, debil!
Guzik, kiedy skończy samolota?
Ale zagadany łatwo, Boże!
psychicznie mnie wykończyli, no.
No ale z panem czy bez? No to czego nie rozumiesz? No halo.
No była nasza ekipa, no nie wiem, no.
<laughs>
Retoryka 100!
Jaka wasza ekipa, kiedy ekipy zmieniasz?
Tak, speed 100, tak, tak, tak.
Zmieniasz ekipy co 2 dni.
To nie wymagało żadnej już, wiesz, dalszej tej reakcji.
Tak? O Jezu Chryste, piękne.
No ale te perki lecą w tym Skyrimie, ja
Ale perki, ta.
Eks.
dupia.
A dawaj jeszcze teraz na legendarne, bo...
Jakie perki?
<laughs>
Ta.
Jezus Maria, o Boże.
Chłopie, już zresetowałem 5 razy normalnie, jak tego, kowalstwo.
Ta.
Ja chyba jestem czegoś nieświadomy.
Także...
Co? Co?
Co?
To jeszcze drugiego naraz, wiesz, zrobiliśmy. Także...
Tak.
Czego jesteś nieświadomy?
Czego jestem nieświadomy naraz?
Pytaj, pytaj, odpowiemy.
Pytaj, Sylo.
Nie wiem, nie wiedziałem, do czego
Kto pyta, ten
Nie,
dążył zakład teraz.
głupi.
nie, nie, no to dlatego zapytaj teraz, to spróbujemy odpowiedzieć.
<laughs> Kto pyta, ten błądzi.
Teraz wiem, o co chodzi z tymi perkami, z tym wszystkim.
No Skyrim, takie jak w Skyrimie, no.
No to perki Skyrim są memy ogólnie mówiące o tym, że robisz coś na przykład takiego, nie, chowasz się i ci rośnie, wiesz, na przykład, nie wiem, iluzja, bo cię chłop nie zauważył, nie?
Że speech 100, wiesz.
Tak, tak.
Tak. Takie memy, rozumiesz?
<clears throat> I tu chodziło, że zagadałem typa i retoryka. Wiesz, co to jest retoryka?
Że speech,
A, dobra.
No.
mowa, mówienie.
<clears throat> Wiesz, wpływanie mową na innych ludzi.
Wiem, ostatnio byłem na szkoleniu. Na szkoleniu ostatnio byłem.
To jest manipulowanie jeszcze.
Na szkoleniu, no to
To jest
<laughs>
wiem.
manipulacja.
Dobra, cicho! Cicho, to jest retoryka.
Ale...
O, oho.
Guzik, czy cię posrało całkowicie już?
<laughs> To już zależy od każdego osoby, od punktu widzenia, tak.
Zależy od punktu widzenia.
Punkt widzenia jest równy punktowi siedzenia.
Równy?
Speech.
Ej, to jak ten, nie wiem, czy słuchaliście, Karol Linetty przed meczem San Marino zrobił tą, wygłosił swoją mowę i tam takie babole palnął parę razy, no.
<laughs> Tak. Jeden za jednego.
Bo on ma grać siłę, a nie mówić.
Wszyscy za wszystkich. <laughs> No.
Znaczy, jeden za jednego?
I się później śmiali.
Coś takiego, no.
No, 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 wszyscy za wszystkich, a jeden za jednego.
<laughs>
O, ale śmiesznie.
O ty śmieciu jeden ty.
No. O.
Ej, czemu pędu? O nie, jest, dobra, tylko się jakoś łapie wolno.
Ta, łapie się wolno, no.
Ciekawe, czy dałoby radę tu przeskoczyć.
Kurde, Felek. Oszku!
Ty, ja w ogóle mam zniszczony samochód, tak patrzę.
Haha.
25 RPS.
I co? I co?
O, aż Shepard
Jaki cwany
A ty też
się przestał odzywać,
byłem?
25 RP?
nie?
Ta, aż Sheparda odcięła.
Ciekawe.
A Shepard tryhard, tryhard.
No, Sheparda odcięło.
No smutno mu się zrobiło, no z twojej głupoty guzik.
No, powiedziałeś takie guzik rzeczy dla Sheparda i...
Aha. Widziałem? Jeszcze nie zdążyłem
No,
No.
nic powiedzieć.
czemu powiedziałeś?
Że dla psa, dla pana to. No i Shepard się
No.
Wowi, wowi.
No, nie zaszczekałeś dla Sheparda, no i...
<laughs>
<laughs> Widzisz, no i co?
No.
No nic nie wyszło z tego, jak zwykle.
Guzik, ustaw sobie awatar Stinky Cheese, bo przegraliście ostatnio.
Dlaczego?
Ej, guzik, robimy jakiś zakład o ustawienie awataru Stinky Cheese?
Ale... Dobra. Ale
Ale guzik
<laughs>
gdzie
ma już mieć
Dobra.
awatar? Na YouTubie?
ustawiony.
No to kto nie wygra na tej mapie?
Na tej mapie, <laughs> okej, okej.
Guzik, tak. Czy Shepard, czy ty zakładacie się? Ja za Sheparda mówię, bo on nie może teraz powiedzieć. To robi Stinky Cheese awatar na jeden dzień.
Gdzie na jeden dzień?
Także...
Dożywotnio guzik
Ale na tej
<laughs>
akurat.
mapie to nie ma sensu, bo już jedziemy.
No jak to nie ma sensu? No już się założyłeś, powiedziałeś dobra.
Przegrałeś zakład.
Nie, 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 nic nie było mówione.
Chłopie, chłopie!
No, Strojzen Reunen, wyścig w
Straven Rennen!
Trasę Tire and Rubber Products.
GTA.
Dzisiaj mnie nie ma, dzisiaj mnie nie ma, nie istnieje.
Ta, jakaś nazwa trudna.
Moja koszulka mnie kluczuje.
3, 2, 1.
No, zostałeś wykluczony. Albo
Wykluczony zostaje przez kamerę
Haha!
wykluczany.
całkowicie.
Ojej.
Zależy.
O co chodzi, jak leży.
X, D, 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 D.
Dobra, Hogaty, ale będzie tak, o.
D, D. Ale mnie szturchnął chłop.
O, szturchnąłem go, ale pouciekali wszyscy.
No, to prawda.
No, Sylo, ale nie mnie.
Co?
Trochę ucieczka robiona.
A co ty jesteś jakiś nietykalny?
Nie, ten... Ale żeście mnie tą instalacją
Jak to wszyscy jedziemy w jednym miejscu.
No żebyś
rozwalili.
A, bo to była instalacja bliska GBS.
jechać do pierwszego, a nie jak dwa debile siedzieć tam na tylnych tych.
Tak, ta instalacja rozwaliła mnie bardziej niż wy kiedykolwiek, także...
Woo!
Ale go tam zaorało.
Ej, nie rozwalajcie znaków drogowych ani
O, ci ciulu, fys!
Ale cię zarzuciło też mocno.
Ale mnie zarzuciło.
świateł.
Fajny chill day, ej.
Fajne ciul, ty.
Ej, fajny.
Ej, weźcie, wywalcie tego żółtego. Twarz mu się na żółto zmieniła, weźcie go, no.
Trzeba go wykluczyć?
Zmieniła mi się, no.
Tak jest, dokładnie.
Ta.
Tak zróbcie, panowie, czekam.
<laughs>
Ale driftem wjechałem, ty, jak na
Ale bym dzisiaj kremówkę dobrą poklepał.
O, ja wjechałem.
Fame MMA bym wjechał takim driftem. Fame MMA.
Fame me.
A, poszedłbym, easy.
Ty, zielony goblin. Green Goblin.
Halo?
Dobra, dobra, już, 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 dawaj.
Ale mnie wyprzedził.
O!
A co ty zrobiłeś, Sylo? Czemu ty się zatrzymałeś?
Czerwonego.
Co, zarzuciło mnie tak.
A.
Żartuję, SK kliknąłem. <laughs>
Escape abort.
Ale driftem to można wjechać.
Ojejku, bejku, ojej.
Oj, oj, oj.
Wypadł mnie
Oj,
O, wow.
stąd.
oj, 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 oj.
O!
Oj, oj, oj,
<laughs> Wypadł mnie
Ale wypad zrobili
oj.
Oj,
stąd, Sylo.
teraz całkowity.
oj, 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 oj. Ej, tu dwie trasy były.
No. Były dwie trasy,
Kurde,
No i co?
that's right.
rzeczywiście, przepraszam.
Kurczę, rzeczywiście.
Wszyscy pojechali jedną.
Wszyscy pojechaliśmy jedną.
No kurczę, rzeczywiście.
Ała.
Tak teraz zobaczyłem, że druga trasa była.
Rzeczywiście, jak mnie wszystko boli. Ała.
Dawaj go na łeb! O,
Ale debil, haha.
<laughs>
ale poleciał.
Ale go na łeb da.
Warto było.
Uuu.
Nie no, warto było, tak, jabłka na łeb, to lubię.
O, to już meta.
Dobra, jedźcie, jedźcie.
<laughs> Ale fart, ty.
Fajnie się latało.
Co?
Nawet wygrałem.
Co?
No, bez kitu.
<laughs> Ale...
Już się nie ma.
Ej, powiem wam, że dobre
Apex,
Apex
pierogi ruskie
Paleto,
Paleto Motorsport
dzisiaj kupiłem.
Motor, Speedway.
Speedway.
Zrób sobie pierogi, a nie kupujesz.
Takie dobre, takie pierożki dobre.
Jakie pierożki?
Będę jadł.
Zrobiłbyś sobie może pierogi, a nie gotowe.
No ale takich dobrych nie zrobię. Robiłem raz w życiu i nie takie, no nie, nie.
Zrobisz. No widzisz, było.
Zrobię jeszcze raz.
To trzeba umieć zrobić dobrego pieroga.
Taki dobry, no to właśnie, na... Trzeba mieć jakoś się nauczyć.
Umiesz musisz umieć piroga.
Ty jesteś głupi.
Ha, czemu głupi? Co od razu obrażasz? Na pierwsze miejsce jechałeś.
Bo mogę!
Debilu ty.
No i dobrze zrobił.
Dobra, to też się wywalam tu z gościem. W takim razie. Też go walę na łeb.
O Jezu, Sylo!
Oj, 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 oj.
No co?
No tak nie rób.
Dobra, to już nie będę.
Jezu, jak go znosi!
Znosi go strasznie w tych zakrętach, trzeba uważać.
No.
No, to prawda.
Ale go zniosło, ty!
Oj, znosi!
Ale go zniosło.
Oj, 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 oj.
O Jezu!
Ale zniosło.
Sylo, ty się sam
Teraz tym driftem? A ten drift mnie uratował właśnie. Ten drift, że mnie zarzuciło w tym momencie.
Miau.
Takiego drifta zrobiłem, że mnie uratowało w grze.
Trochę prawda.
Oj, ale drifty, ale drifty.
Oj, oj, oj.
Tibijskie drifty,
Oj, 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 panie.
Durifto.
drifto.
Durifto.
Drifto machine.
Drifto.
Dobra, tędy.
O Jezu, dalej mnie zarzuca tutaj. Coraz bardziej, coraz bardziej.
Oj, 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 oj.
Ale pędzą za mną trzech wojowników grzesznych.
Dobra, do tego, do kulicza, chodźcie.
Dobra.
Ta, gońcie mnie, bo tutaj no...
No, trzeba żółtego tam.
Ciężko, ciężko. O, ale Shepard
No, żeżby cię, no.
Oj,
driftował, ty.
No właśnie,
oj.
No, na tych zakrętach wyrzuca.
wystarczy, w sumie, wystarczy, Sylo będzie jechał dobrze.
Bo to zarzuca na tych
I trudno go będzie dogonić.
No.
zakrętach, no, bo to driftuje potężnie.
No tak, ale wiesz, my gramy trochę tak
Chyba że ktoś pojedzie pod prąd.
No tak.
mniej pewnie teraz, bo my staramy się ciebie nadgonić, więc jest duża większa szansa, że w sumie nas dupnie.
No a ja też gram tak trochę mniej pewniej, bo nie chcę się zdriftnąć i...
No to właśnie ty grasz pewnie. Wolniej, ale pewnie.
No właśnie nie tak wolniej, powiem ci akurat w moim przypadku.
<laughs>
Co jest? Skąd?
Co ty zrobiłeś?
Co?
Jak niektórzy jeżdżą wolniej, to ja tak nie zawsze.
Ej, na czym ty się, Shepard...
Pa!
<laughs>
O!
<laughs> Na czym ty się, Shepard, wywaliłeś na
Nie, pewnie
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, na niczym.
w ogóle?
Była tekstura po prostu.
kontencik chciał zrobić i szukał przycisku na XLR-ze.
Nie, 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 nie.
I uciekło. W ogóle myślałem nad tym szurkiem, powiem ci, nawet tego, że sobie załadować.
Sylo, ale ty mówiłeś o tym szurku, jak kiedyś Hogaty go kupował.
Tak.
No.
No, +1.
No.
Jest taka szansa.
No, tak
Tak.
One są fajne całkiem.
mówiłeś.
Ziomek ostatnio mówił, że szuka jakiegoś mikrofonu i sobie Yeti by chciał odkupić.
<laughs>
Więc ja bym chciał coś zmienić. Tylko ja muszę biurko najpierw ogarnąć sobie, bo żebym miał do czego to zamontować.
Zmieni siebie. No, zacznij od siebie najpierw.
A zamknij mordę może, dęciaku jeden tępy do tego jeszcze i głupi.
<laughs> Ej, ty, Shepard, dogoniłeś tego?
No, smalczku, jak to mówi twoja fana.
Ja jestem na czwartym miejscu, gościu.
Nie.
Będzie
A.
A ja jestem dublowany.
dublowany chyba.
Ty, bez kitu, to Shepard jedzie z przodu.
No tak, tak.
Rozwal mu łeb.
A będę miał tego na tobie boosta,
<laughs>
Rozwal mu łeb.
czy nie bardzo?
Będziesz.
Rozwal mu łeb.
Ale przypał. Ale driftujesz, Shepard.
Rozwal go.
Nie do dogonienia chłop.
Ej, to jest śmieszne, że Sylo mnie dogania, nie?
No, +1.
W sensie jakby nie miałem czysty przejazd, Sylo mnie dogonił. No teraz
Jedzie lepiej.
Jaki czysty.
nie już. Teraz już nie.
Jaki czysty, chłop każdą ścianę zaliczył.
Rozwal go.
Aha.
Rozwal go.
No, rozwala, rozwala.
Rozwal go.
Dublujecie
Rozwal go.
Rozwala cały czas.
Sylo, nie.
Dobra, zdublowany, nie?
Rozwal go. Rozwal go.
Ma duże szanse.
Jak go Sylo zdublował, to my chyba też zaraz, nie?
Z bliska, tak.
No nie bardzo, my nie nadganiamy Syla, więc za bardzo.
Ale a ja tutaj na razie na stresówę jadę, bez kitu.
Nie wiem, ja mam tam parę sekund.
Zawodnik mnie tu kasuje.
No ale no tu masz, jakbyś był okrążenie z tyłu, miałbyś parę sekund.
No ta.
Ach, ogarnąłem teraz.
Oj, oj.
Jak pipeczka przyhamował, ty.
No ale o nie, dobra. Obrotówa na zakręcie.
O nie!
Wydarzyło?
Obrotówa na zakręcie, no.
<laughs> Ty, co, J-Pok, co ty zrobiłeś? Czemu to nie...
Pomogłem mu, okej?
Ale czemu to nie...
Obrotówa na zakręcie była.
Nie wykluczamy go.
Ale już pędziłem, pędziłem do końca.
<laughs> J-Pok.
Jak chcę przypomnieć, że dalej pędzisz do końca na pierwszym miejscu.
No. No.
No tak, ale to było takie giga pędzenie.
Oj, oj. Coś chłop w życiu musi wygrać, no.
O Boże.
Dobra.
Dobra, ale jest jakaś zmiana w stawce.
Spoko, spoko, jest zmiana w stawce.
No teraz możecie się... O, ale tam klika.
O nie, dobra.
Ohoho!
Knockout, knockout, knockout w
<laughs>
Ohoho!
Ale klikane tam było, ty.
tym momencie.
Ohoho!
No to chciałem go rozwalić i nie wyszło. Więc teraz ja jestem znokautowany tutaj.
O!
O, hopy też jest znokautowany
Jeden i drugi! Obrona szwajcarska!
Zezłomował.
teraz.
<laughs>
Obrona szwajcarska!
Obrona szwajcarska.
Znowu.
To jedziemy teraz za tym niebieskim tęciakiem.
Zezłomowani!
A widziałeś, cały czas jechałem normalnie jeden drift na zakręcie i zamiotło całkowicie.
No, najgorzej.
Powiem wam, że ja cały czas na driftach wjeżdżam w te zakręty, także
No.
No ja też, tak.
Mnie raz zarzuciło tutaj na tym drifcie.
ja jestem... Ja wypadnę, ja nie dojadę na tym pierwszym, to ja już widzę.
Też.
To, że to nie będzie koniec
No, nie
Nie wiem, czy
dla mnie
fajnie, nie
ja się na tych
dobry.
fajnie.
pędach nie przejechałem trochę, bo pęd miałem mnie mogło wtedy zarzucić na tym zakręcie przez to.
Może tak było?
Mogło.
Mogło. Co tam klikasz?
Brakło troszkę tej mocy.
No.
Ja dupia.
No trzeba tapować na zakrętach,
Oj, napędzie mnie.
O!
no.
No, na pędzie jest najgorzej.
Tak, a to się leci, no spokojnie.
Tego to się leci.
Bez odciny.
Tak. Tak. Shepard wrócił do boju, bez kitu.
Przecież jestem dalej na czwartym miejscu, ty gadasz.
<laughs>
No ale jakby jedziesz,
Ale wrócił.
Ale...
Ale wróciłem.
jedziesz na trasie, a nie za trasą, jak przedtem. O, widzę.
A, w tym sensie, a, no to tak. To się zgodzę.
No blisko jestem jego, blisko jestem jego, cały czas podjeżdżam, no ale...
Nie, no jadę tak ultra wolno, że szok. No tak, ty nadrabiasz. No ty nadrabiasz, bo ja wiesz, ja zwalniam teraz na tym zakrętach trochę.
Oj tam, J-Pog, oj, oj, oj.
No i było widać chyba.
Powinęła się oponka, nie?
A! Ale się
No, uciekła
O, ja też miałem
ślizgałeś opona, już
troszkę.
ślizg, widziałeś.
za bardzo próbowałem, no.
Ale też miałem ślizg.
Już tak dociskałem teraz go.
Też był poślizg zrobiony.
No nie da się.
O, podwójny poślizg u mnie.
Ja tutaj za bardzo dociskałem przed chwilą.
Ty mnie dogonisz zaraz. No jedno, dwa okrążenie i masz mnie.
No czasówkę poprawiam, ale...
No. Tak.
No to zależy, czy się auto
Kurczę.
<laughs>
ucieknie komuś, czy nie.
Tak.
Dokładnie. Lepiej bym tego nie ujął.
Jak auto ucieknie, taka będzie
<laughs>
Tak.
Ty, ale my doganiamy
dudówka.
Pomogę ci.
Sheparda w ogóle.
Ja na czwartym skończę.
A, no ich to złapiemy tutaj.
<laughs> Dzięki, dzięki.
No, widzę, że dalej lekko zawrzuciło.
O Jezus Maria.
O, tak.
Oj, powinął się tam.
Nie!
<laughs>
Dobra.
Zarzuca fest, stary.
O, Shepard
O,
No ja, no ja.
jedzie tutaj.
jadę z Sylem tu do Sheparda. Ale lipa będzie teraz, o nie.
A co wy?
Dobra. O, pędzik słyszę.
O, zarzuca, tak, na tym pędzie.
Zarzucam. Pęd jest tragiczny.
Przeokrutnie. Ej, w sumie Shepard robi robotę całą.
Ty, a jeden z drugim... Ja jestem czwarty, zostawcie mnie może, co?
Tak, bo on daje pęd tam, tutaj nas zarzuca.
No, mnie też zarzuciło.
Jest lipa właśnie na tym.
Ja myślałem, że Shepard mnie w ogóle będzie atakował tam i też tak.
Nie, no przecież na czwartym miejscu jestem, no co mam robić?
Wystarczy pęd tylko od niego i tu więcej nie trzeba do tego wyścigu. Pęd od niego to nokautuje.
Ja dupia.
Okej.
Nie, jest!
Nie, ty skurry...
Ale
No jak ja mam Syla
Czy bango?
zarzuca!
dogonić?
Nie
Jak ty mi
Bo to ciężko jest skręcić, co?
wiem!
zasłaniasz?
Nie wiem!
Oj, oj.
Pomyśl!
Ale żeś strzelił prądem, chyba
Będę
Oj, oj, oj.
licznik pokręca bez kitu.
strzelał prądem teraz!
<laughs>
<laughs>
No.
No nie
Dobra.
Kurka rurka.
dogonię, miałem szansę, ale no
O, udało się, ale
Debile.
właśnie Shepard, stałeś tam, nic nie robiłeś, nic nie atakowałeś i nie miałem jak Syla w ogóle śmignąć.
walka była potężna do końca, no. Walka była do końca. Było ciężko, ale się udało. Ten pęd przeszkadzał, on atakował
Ja sobie
Shepard
pędem samym.
jechałem.
przeszkodził!
Nie, no ja sobie jechałem, to nie po to, nie, to ty jesteś nieudolnym kierowcą.
Ja miałem idealną prostą na uderzenie Syla.
Nie, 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 to ty jesteś nieudolnym kierowcą. Jakbyś był zdolnym, to byś go ominął, mnie ominął i podjechał i byś go zrobił.
Ale Shepard inaczej przez ciebie bym... Ja...
Także nie, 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 nie interere, jakby wiesz, ty jesteś słaby.
Stanąłeś
Elo!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.